Cześć, cześć, dzień dobry, dzień dobry, witam Was bardzo, bardzo serdecznie w nowym filmiku na moim kanale Pick a Card, czyli wybierz kartę i sprawdź. Jak już po tytule widzicie, co do Ciebie idzie. Będą trzy grupy kart i z tej grupy kart, którą wybierzecie, będzie informacja wskazówką dla Ciebie. Od momentu, w którym widzisz ten film. Ja jestem tarocistką Agiatis, mam na imię Magdalena, pracuję z kartami tarota, numerologia, karty anielskie, rytuały również są w moich możliwościach. Jakimi usługami się tutaj do Was, nazwijmy to, idę, czy też zmierzam, czy też jakie mam w ofercie, możecie zerknąć na mojej stronie. Link do mojej strony jest na dole w opisie filmu. Możliwe oczywiście sesje indywidualne online, odpowiedzi na jedno pytanie i wiele, wiele innych, zatem zapraszam, zachęcam. Tu macie informacje na temat kursu tarota, gdybyście chcieli rozwijać swoją umiejętność interpretowania kart, nauki tarota. Zapraszam zainteresowanych do kontaktu. Jestem, kochani, również na TikToku, na Facebooku, a także na Instagramie. Zapraszam Was na te portale, tam są nieco inne treści niż tutaj. Zatem jeśli Was to zaciekawiło, to obserwacja jak najbardziej mile widziana. Jeżeli chcielibyście być na bieżąco z nowościami, nowymi filmikami, których tutaj będzie niebawem bardzo dużo dla Was, to też zapraszam do subskrybowania, aby kolejnych nie przegapić. Napiszcie w komentarzu oczywiście, którą grupę kart wybraliście, jak ona z Wami rezonuje, ale to też daje Wam taką możliwość powrót do tego, a którą grupę ja wybrałem, którą wybraliśmy, ażeby o tym nie zapomnieć. Zatem, moi drodzy, ja przełączam Wam podgląd na karty. Mamy tutaj trzy grupy kart. Pierwszą, drugą i trzecią. Możecie również posiłkować się tutaj runami czarownic, którą wy wybieracie. Czy to jest lot, czy to są fale, czy to jest właśnie gwiazda, tą, którą wybierzecie, a będzie wskazówką, nośnikiem. Tu pod spodem kryje się karta jeszcze odcieni emocji i też na jakie emocje warto zwrócić uwagę, być może z jakimi będzie trzeba się zmierzyć. Zatem pierwsza, druga czy trzecia. Którą grupę kart wybraliście? Osoby, które wybrały pierwszą grupę kart, emocje później. I teraz tak, karta wyjściowa jest to karta dziesiątki buław. Karta, która mówi o tym, żebyście zwracali uwagę na to, żeby nie brać więcej na siebie niż tak naprawdę możecie. Możecie chcieć Zosie Samosie realizować. Karta dziesiątki buław jest kartą, która mówi o tym, możesz czuć, że idzie do ciebie taki ciężki czas, ale czy on musi być ciężki? Czy to nie jest tak, że ty na siebie zbyt mocno, nazwijmy to, wkładasz zbyt dużo obowiązków, być może pozwalasz, żeby inni na ciebie je nałożyli, tak? I teraz tak, karta czwórki Czwórki mieczy, ona jest w świetle, czyli to jest to, co do ciebie idzie w pozytywie. Przepracowywanie jakichś starych historii, regeneracja organizmu, zatem jeżeli potrzebujesz uzdrawiania, takiego nazwijmy to fizycznego, uzdrawiania mentalnego, emocjonalnego, to do ciebie idzie. Aspekt uzdrawiania szeroko rozumianego. To, co masz do przepracowania, karta czwórki, karta cesarza, jest to karta, która mówi o tym, że trzeba przepracowywać również aspekty związane z jakimś mężczyzną. Być może jakaś relacja wymaga regeneracji, być może trzeba tutaj coś naprawić. Natomiast jeżeli jesteś osobą samotną, to gdy przepracujesz starą relację, przyjdzie do ciebie nowa. Natomiast karta światła jest mówiąca o tym, że wskazana jest tutaj regeneracja, ona do ciebie idzie, wskazane jest do ciebie przepracowanie tego, co cię bolało, a karty pokazują tutaj, przepracowując stare historie, masz możliwość pojawienia się nowych. Również dla osób, które są w związkach, karty pokazują tutaj, że masz szansę zmienić historie zawodowe na takie, w których ty będziesz decydentem. Jeżeli chodzi o to, będziecie mieli możliwość rozwijania się na płaszczyźnie zawodowej. Natomiast karta dziesiątki mieczy jest kartą, która mówi o tym, że to, co się wydarzyło, nie jest twoją porażką, a lekcją. Zatem, co do ciebie idzie, do osób, które wybrały pierwszą grupę kart? Po pierwsze, to abyście uświadomili sobie, żeby nie brać zbyt wielu rzeczy naraz w jednym czasie na siebie, być może nie pozwalać innym, żeby nakładali nie wasze, nazwijmy to, ciężary na was. Możliwość przepracowania i wychodzenia i aspekt uzdrawiania, a takiego, nazwijmy to, mentalnego, wewnętrznego, ale również przepracowywania to, co było trudne, to, co wam ciążyło, leżało na przysłowiowej wątrobie. Przepracować trzeba też relacje ogólnie z mężczyznami, być może jakąś relację, która jest do przepracowania, być może z weryfikacja autorytetów. Również osoby, które w jakiś sposób poszukują relacji, chciałyby w nią wejść, mogą to zrobić, gdy wyciągną lekcję z poprzednich, ta nowa do ciebie przyjdzie. I z jakimi emocjami będzie ci właśnie dane, nazwijmy to, pracować. Przestraszony, bojaźliwy, nie wywołuj wilka z lasu. Karta przestraszony, karty pokazują, że twoje lęki nie pozwalają ci pójść do przodu. Przepracuj je, idź do przodu. Zobaczcie, tutaj niby chcemy sami, tutaj niby potrzebujemy funkcjonowania w tak zwanym, no ja sobie dam, ja sama dam radę, tak, ja sam dam radę, natomiast karta dziesiątki buław, ale już mi tak ciężko. Ale być może nie chcecie o tym mówić, być może gdzieś tam w milczeniu, w jakiś tam sposób tutaj Ten aspekt jest do przepracowania, żeby mówić o tym, że Wam jest, nazwijmy to, ciężko być może, będziecie też mieli możliwość wypowiedzenia tego, że przepracowałem to, to jest za mną, to wszystko, co było ciężkie, jest lekcją. Zatem, co do Ciebie idzie? A idzie do Ciebie przede wszystkim zwrócenie uwagi na to, żeby nie poddawać się lękom. Masz szansę przepracować jakieś relacje międzyludzkie, dzięki temu wchodzisz w nową. Gdy jesteś w relacji, to tutaj karty pokazują, że by zwracać uwagę na tak zwane potknięcia tej relacji, żeby uczyć się na tych potknięciach, a nie je demonizować i ukotwiczać się, co się złego stało i na tym złym budować na zasadzie, albo mnie skrzywdziłaś, bo mnie skrzywdziłeś, albo w jakiś tam sposób mnie zraniłeś, żeby się nie ukotwiczać na tym, że ktoś cię zranił, tylko odpowiedzieć, dlaczego to się stało i co możemy z tym zrobić i czy chcemy coś z tym zrobić. Jeśli nie, to być może warto podjąć ważne decyzje dla waszego komfortu wspólnego. Zatem, no to też ta komunikacja tak tutaj jest. Zatem osoby, które wybrały właśnie pierwszą grupę kart, wydają się karty bardzo trudne, natomiast czasem jest tak, że w prognozie być może oczekujemy takich, a idzie do ciebie dobro, idzie do ciebie bogactwo, miłość i tak dalej. Czasem wartościowszą prognozą może się okazać to, co możesz zrobić, żeby poprawić jakość swojego jestestwa, albo też wartościowszą w tym momencie dla Was, być może wskazówką może być to: słuchaj, to nie było porażka, to nie jest porażka, nie jesteś osobą beznadziejną, to były lekcje, przepracuj je, a zmierzasz do lepszej jakości swojego jestestwa. Być może potrzebowaliście to usłyszeć. Osoby, które wybrały grupę kart numer 2. Zobaczmy, co tutaj jest dla Was. Karta dwójki buław, obserwacja. Warto z pewnymi rzeczami się nie spieszyć, trzeba pewne rzeczy po prostu wziąć z tak zwanej aktywnej obserwacji. Karty tutaj pokazują, że idzie do Ciebie coś nowego. A karta Głupca jest kartą nie bój się nowych początków. Będziecie mieli szansę rozpocząć coś zupełnie od nowa. Osoby, które chcą poszerzać strukturę rodziny, będzie to też w możliwościach. Karty też pokazują, ale nie gódźcie się na to, żeby spłycano Waszą wartość, bo karta Królowej Pentakli jest kartą, która mówi o tym, jeśli Ty będziesz widzieć w sobie wartościową osobę, inni również będą Ciebie tak postrzegać. Zatem pozwól na siebie też tak patrzeć. Zatem jeżeli widzisz w lustrze osobę wartościową, kreatywną, przedsiębiorczą, inni też tak będą Ciebie widzieć. Jeśli się sobie nie podobasz, jeżeli jesteś z siebie niezadowolony, inni też Cię tak będą widzieć, że jesteś osobą w jakiś tam sposób, której czegoś tam brakuje. A nie musicie tak być, nazwijmy to, widziani czy też interpretowani. Karta siódemki kielichów. Spełniaj marzenia. Nie tylko myśl o nich, ale działaj w sposób kreatywny, dzięki czemu Ty możesz spełnić swoje marzenia.
Zatem, co do Ciebie idzie? Możliwość spełnienia pragnień. Co do Ciebie idzie? Nowe możliwości, ale określ, czym jest dla Ciebie ta nowa możliwość. Nie wszystko naraz, po kolei. Zatem obserwuj, otwórz się na nowe, nie spłycaj swojej wartości, nie pozwól innym tego dokonać, ale również spełniaj swoje pragnienia. Jeżeli pragnieniem jest nowa praca, idź w to. Jeżeli pragnieniem jest poszerzanie struktury rodziny, to macie szansę to zmaterializować. Jeżeli chcesz wejść w nową relację, to pozwól być ważną dla siebie, ważnym, ale dla tej drugiej osoby. A na jakie emocje? Zainspirowany, poruszony, pobudzony, bądź kreatywny. Ta karta mi bardzo często się kojarzy, wiecie z czym? Sama sobie to szczęście namaluję. Namaluj sobie, stwórz mapę marzeń, a wtedy te marzenia ci się będą iściły. Zatem to co? Do dzieła. Trzecia grupa kart teraz, bo to była druga, to teraz trzecia grupa kart. Tę odstawimy tu i mamy co? O proszę, dwójka kielichów, spotykaj się z ludźmi, wychodź na spotkania, ale też i patrz na to, żeby ludzie, mimo że są inni od ciebie, myśleli podobnie, czuli podobnie, chcieli tego samego. Zatem to jest piękne światło, a no, nie, ja nie widziałam tych kart, serio. Idzie do ciebie uczucie, ale i też spełnienie tego wewnętrznego ja. Być może nosicie w sobie jakiś dar, jakiś talent, będziecie mieli możliwość go zrealizacji. Tylko weryfikujcie to również, bądź w jakiś tam sposób konsultujcie. Karty to jest do przepracowania i tu mamy Rycerza Pentakli. Rycerz Pentakli jest kartą, która mówi o tym, że czasami możecie mieć wrażenie, że do jakiejś relacji nie pasujecie i dlaczego nie pasujecie, zweryfikujcie to, skąd to się bierze, ale również zwróćcie uwagę na to, czy to, w co wkładacie swoje. I teraz widzicie, to jest niesamowite. Idzie do Was uczucie, spotykajcie się, dbajcie o to, żebyście czuli się chciani, ale również żebyście zwracali uwagę, żeby to, co nosicie w sobie, było w zgodzie również z innymi, żeby nie było, nazwijmy to, darowanie tego i na siłę jakby wmuszanie komuś czego na przykład nie chcą, mimo że wy chcecie to zrobić z najlepszą intencją. I teraz tak, dwójka kielichów, idzie do ciebie uczucie, idzie do ciebie związek. Jeżeli jesteś w relacji, to możesz go wzmacniać. Karta asa kielichów, dbajcie też o, jeżeli jesteście w relacji, Dbajcie o wzmacnianie potencjału emocjonalnego, zwracajcie uwagę na uczucia tej drugiej osoby. Natomiast jeżeli w jakiś tam sposób jesteście samotni, przy spotkaniach i otwartości na emocje, one do ciebie przyjdą. Rycerz Pentakli jest też kartą dla tych, którzy nie są w relacji. Może to oznaczać, że nie obawiaj się sięgać wysoko, że ta osoba, która właśnie ci się przedstawiła, czy też ta osoba, która się pojawiła, że jest poza twoim zasięgiem. Absolutnie nie. Natomiast jeżeli to ty jesteś tą osobą, która może być uważana poza zasięgiem, to też mówcie, że tak nie jest na tej zasadzie. Karta ósemki pentakli jest kartą szlifowania i doskonalenia, także jeżeli jesteście w relacji, to umacniajcie się. Jeżeli w jakiś tam sposób jesteście osobami, które poszukują tej relacji, to pozwólcie się poznawać, odkrywać powoli, spokojnie. W tak zwanych darach, które się tu pokazują i działanie z tak zwanym otwartym sercem, pamiętajcie o tym, żeby dawać tym, którzy tego potrzebują, tym, którzy o to proszą, bo to jest też ważne, to też jest istotne. Dla osób w historiach zawodowych funkcjonujcie na przestrzeni, w której wy czujecie się dobrze. Jeżeli jakaś wam praca nie pasuje, a czujecie, że jesteście stworzeni do czegoś innego, pozwólcie sobie na tą przestrzeń, pozwólcie sobie to zrobić. I emocje, jakie tutaj są, zobaczcie, bądźcie kreatywni, macie szansę stworzyć to, jak chcecie, ulepić sobie zdarzenia poprzez wasze, nazwijmy to, zdolności, pracą własnych rąk w taki sposób, jaki byście chcieli, żeby się materializowały. Bądźcie twórczy, bądźcie pomysłowi, a bądźcie ekspresyjni. Dajcie bardzo proszę znać, moi drodzy, którą grupę kart wybraliście, która do Was tutaj została przyciągnięta. Mam wrażenie, że pierwsza grupa kart była tą najtrudniejszą, raczej to były takie, nazwijmy to, mocne, takie, nazwijmy to, motywacyjne, być może pocieszające, a być może też takie działania, które mówią o tym, co zrobić, aby poprawić jakość swojego jestestwa. Ta trzecia grupa kart była, mam wrażenie, taka bardzo rozanielona, natomiast ona też tutaj pewnym uwarunkowaniem się pojawiła. Zatem ja Wam bardzo, bardzo dziękuję za dzisiaj. Życzę Wam wszystkiego, co najlepszego. To, co najlepsze, niech się darzy, niech się tworzy z miłością i z wdzięcznością. Dziękuję, całuję, pa, pa. Pamiętajcie, jeśli Wam się podoba, co robię, łapeczka, komentarz, no i oczywiście subskrypcja mile widziana.